Że witam w kolejnej części. Części, nie części. Są części. <laughs> Dobra, także ten router niebieski, co ostatnio zrobiłem w nim napęd. I no, jeździć jeździł, tylko coś trochę mu mocy brakowało, także no, koleś kupił zestaw, cylinder i głowicę. No i będziemy wymieniać, także może by nie, no trudno stwierdzić, czy czemu przez to mocy nie miał, czy po prostu słaba kompresja, bo pierścienie nie przepuszczały, czy, czy to może być jako tako wina i samego gaźnika, bo oni mi tu, tu jakiś gaźnik też był wymieniany, także trudno stwierdzić. No napęd na pewno jest sprawny. Nie wiem, coś tu widzę, że podwiązane jest. I kurde, no kopka, że jest podwiązana. Nie wiem, co oni tu kombinowali. Co tu było grzebane. Znowu. Więc nie wiem. I no dobra, także zabieram się za rozkręcanie, no i zobaczymy, co tam co tam się dzieje z cylindrem i głowicą, także rozbiorę i zobaczymy. Głowica jest załatwiona. Zaraz wam pokażę. Jak widzicie, wlałem sobie od tutaj od strony gaźnika benzynę i jak widzicie, normalnie leci ciurkiem. Także aż tutaj wypłukało śmieci. No, tak się właśnie kończą. I jeśli skuter jest nieserwisowany, to z tego, że, że jeździcie, jeździcie skuterem, robicie przeglądy, wszystko gra, ale jeśli do silnika nikt nie zagląda, no to są takie później skutki. Tak więc yy, Trochę informacji ze serwisu, przynajmniej nie ode mnie. Także skuter powinien być serwisowany między tysiąc pięćset a dwa tysiące kilometrów. Muszą być sprawdzone zawory, wymieniony też olej. I no i tyle, no, no co no. Były podparte zawory, prawdopodobnie to się przyczyniło tutaj już do wypalenia gniazda albo do zaklejenia. No i później są takie skutki. No dobra, także wiadomo co jest. Zestaw mamy. Mam nadzieję, że będzie, że będą pasować. O, teraz może będzie widać nawet. O, tu aż wypukało. Ale też się sączy. O. Także zobaczymy, czy będą pasować. Klawiatura zaworowa. No bo ja tam ostatnio przy tym innym skuterze robiłem. Chyba nawet jeszcze filmiku nie ma nawet z tego nagranego, bo nie zrobiłem go do końca. Zobaczymy, jakie są, jaka jest klawiatura zaworowa. Kurde, muszę sobie to wyciągnąć, tą, tą drugą głowicę. Jeśli nie, to będzie ciekawe. Aha, jest to samo, jest to samo. Także, także mm, poskręcać go poskręcam, ale nie dam rady go złożyć do końca. Z tego względu, że, że to chyba jeszcze osiemdziesiątkę kupili. Tak, jest osiemdziesiątka. No dobra, mniejsza z tym, że jest osiemdziesiątka, ale, ale, ale będę musiał zakupić znowu same te popychacze zaworowe, bo tu jest inna głowica. Jest, są krótsze, krótsze zawory, tam są dłuższe w tym, w tamtym, w tamtym cylindrze. No dobra, także zamówimy i zobaczymy, co będzie grane. Jeszcze, jeszcze, mm, jeszcze się zastanawiam, czy dam radę ten seryjny gaźnik wyregulować. No dobra, zobaczymy, co będzie, także może się uda. Dobra, wiadomo co jest, co było przyczyną, że skuter jest słaby. Po prostu brał olej. Gaźnik prawi-, pracował prawidłowo, bo gdyby prawidłowo nie pracował, to no to już by całkiem tu zdechło. Więc, no więc wiadomo, dobra. Także biorę się za, za składanie tego całego dziadostwa raz, razem z cylindrem. No i to by było na tyle, także. Także serwisujcie skutery czterosuwowe, to nie są dwusuwy, że to będzie jeździło po trzydzieści tysięcy kilometrów bez zaglądania do cylindra.
I tyle w temacie, także biorę się za skręcanie.
No, także <clears throat> wygląda tłok. No, ten stary. Też chyba już coś było wcześniej wymieniane. I było bardzo mocno z jednej strony dokręcone. Także nie powinno być dokręcone, bo się później tłoki zacierają, cylindry się zacierają. Musi być dokręcone albo kluczem dynamometrycznym, albo tak na wyczucie, żeby <clears throat> nie dokręcać na chama, bo to nie są i takie rzeczy, żeby dokręcać jak w ciągniku śruby wielkie. Także jak będziecie przesadzać z dokręcaniem szpilek, to wam później się będą zacierać tłoki, cylindry. Także takie później są objawy. Także taka moja uwaga. No dobra, ten tłok tam zaraz wrzucimy. Tu jest nowy tłok. Jakby się ktoś pytał, jak zakładać pierścienie, czyli czarny do góry, ten jaśniejszy na dół i na dole później sprężynka z dwoma pierścieniami, tymi takimi odolejowymi. No dobra, także to na tyle z mojej strony. I tyle na razie w temacie, bo, a bo nic więcej dzisiaj nie zrobię, poskręcam tylko to, ile się da i trzeba zamówić jeszcze tą klawiaturę zaworową, żeby można było skończyć naprawę. No dobra, także tyle, uciekam. No i poczekamy do kolejnego odcinka.